Zapomniałem zapytać, jaki jest wynik, ale to jest druga gra pomiędzy Zabro i Damienem. Shattered Temple w takim razie jako miejsce pojedynku wybrali sobie ci gracze. No i zobaczymy. Na godzinie 12 mamy TMCZabro, który jeszcze chyba nie gościł nigdy u mnie na streamie. Na godzinie 6 mamy Damiena. Krosowe pozycje. Krosowe pozycje do TVT wymarzone, 45 minut, jeden siege tank kontra drugi siege tank. <laughs> Oby nie. Niemniej jednak pozostaje nam poczekać co najmniej 3-4 minutki, zanim coś tutaj zacznie się dziać poważniejszego. Zobaczmy na spokojnie w takim razie, jak obydwaj będą się rozbudowywali. Teraz nawet możemy zrobić coś takiego i zobaczyć APM. Tutaj zdecydowanie Damien napiera w stronę Zabro i ten fioletowy kolor przeważa. Zobaczcie, jak spycha, spycha. O, i bonus teraz. <laughs> Nie wiem, co się dzieje, jak się ten pasek zapełni, ale na pewno coś fajnego. Blizzard głaszcze kotka, jak się cały pasek zapełni. Tak coś czuję, że tak to właśnie wygląda. Baraki w budowie w tym momencie przez Damiena, również Zabro. Chwilkę później już przez moment myślałem, że może będzie szybka ekspansja. Jednak nie, obydwaj bardzo szybki zwiat, jeżeli chodzi o te najbliższe pozycje. No i w podobnym czasie dotrą do baz swoich przeciwników. Damien z tym nieśmiertelnym supply depotem na rampie. Zobaczymy, jakiego typu otwarcie będzie chciał tutaj zagrać. Nie wiem natomiast zupełnie nic na temat Zabro, jakiego typu otwarcia preferuje, co lubi grać. Okaże się to już wkrótce. Zbliża się SCV, wbiega tutaj na rampę, no i odkrywa tak naprawdę nic nadzwyczajnego, standardową terrańską bazę w wczesnej fazie gry, podobnie jak i po drugiej stronie probka tfu SCV Damiena. To jest chyba jakaś moja choroba komentatorska, że non-stop mylą mi się proby z SCV-kami, ale jakoś nigdy nie mylą mi się z dronami, co ciekawe. Bardzo dobre mikro tutaj Damiena uratował tą SCV, bo widzieliśmy, że cała ta brygada pracująca na tych trzech minerałach, bardzo wrogo nastawiona, chciała momentalnie zrobić krzywdę. Jest budowany w tym momencie na zapleczu bazy Damiena Supply Depot, to tak na przyszłość da nam informacje o ewentualnych dropach, więc bardzo bezpiecznie używa swoich budynków. No i jest factory w tym momencie budowane. Widzimy, że Zabro ciut później znowu z tym swoim factory. Obydwaj taka sama liczba robotników. No i teraz chwila dla naszego sponsora, <laughs> można by tak powiedzieć, Bo chłopaki przez dłuższą chwilę będą się zbroić, rozbudowywać. Drugi gaz budowany u obydwu zawodników. No i zobaczymy, czy jakieś Banshee, czy Siege Tanki, czy jakieś timing pushe z tymi Marines. Jest reaktor robiony przy barakach, to już chyba taki standard, bardzo często używany w wielu otwarciach reaktor do baraków. Jest Techlab dostawiany do faktory w tym momencie. No i budowany również Starport, więc standardowy komplet śniadaniowy, zestaw śniadaniowy terrański jest już na miejscu. Czy jest Starport budowany przez Zabro? Szukam go, szukam i nie widzę. Patrzę na jego minerały, zaczynają się troszeczkę piętrzyć. Jest, no właśnie, jest Pre-Infernal, Pre-Igniter i jest Helion pierwszy budowany. Teraz chyba zobaczymy również Starport i mam wrażenie, że to będzie próba zagrania dropu z Blue Flame Helionów. Marines tutaj usadowieni na rampie wężykiem bronią wejścia. No a wiemy, że Terrani nie lubią rzucać skanów, oni wolą dropować muły, więc jest duża szansa na to, że niezauważone uda się tutaj opracować zarówno technologię tego niebieskiego flame'a, jak i niebieskiego płomienia, powinienem w zasadzie powiedzieć, jak i Medivaka. Raven tymczasem u Damiena, widzimy również skan zagrany w tym momencie przez Zabro, więc on zobaczy, co się tutaj dzieje i mam wrażenie, że może się tutaj obawiać Banshee, bo ta dobudówka do Starportu może nam znamionować, że właśnie coś takiego będzie się działo. Jest Engineering Bay w takim razie stawiany, przezorny zawsze ubezpieczony i mamy pauzę przez Damiena zagraną. <laughs> No cóż, nie będę komentował. Czy to po sportowemu? Distar jest w grze. Jeszcze gra. Jest skan zagrany przez Damiena. Zobaczmy, co mu się udało odkryć. Udało mu się odkryć, no może dostrzegł tutaj kątem oka tego Heliona. No i zobaczymy, jak będzie się tutaj chciał bronić. Widzimy, że kończy się robić ten upgrade. Trzeci Helion w budowie, jest Medivac również. Zobaczymy, czy dopełni tutaj Marines do Medivaca i będzie tym chciał dropować. Banshee, Banshee, czy to jest ta pierwsza Banshee produkowana, czy druga już gdzieś tutaj się znajduje? Jeszcze nie. Jest natomiast Taret w linii wydobycia, więc będzie ciężko przyharasować na pewno no, te SCV-ki. Wyrusza w tym momencie Medivac Zabro, będzie tutaj od tej strony chciał dropować.
Nie, dolatuje tutaj w tym momencie ten Medivac. Zobaczymy, czy uda się tymi Helionami coś ugrać. Dużo, dużo Marines tutaj czeka na tego dropa, który długą, długą drogę tutaj przebywa. Jest jedna Banshee z tej strony, jest SCV-ka również Damiena, która sprawdza naturala. No, jest tutaj próba ataku, a tutaj wyładowywane w tym momencie te Heliony. Załadowane, oddały jedną salwę i ucieka. Dopytam się, jaki wynik Udistara w takim razie w tym. Wygrał 2-0, czyli on również zapewnia sobie miejsce w... O! Czyli Luker wygrywa w takim razie. No, nie, zaraz go zignoruję. Ląduje Command Center Damiena. Ja już się koncentruję na tej grze. Nie ma żadnych, nic. Nikt nie będzie mi tu pisał, robił mnie w konia, podpowiadał. Zobaczymy wszystko w tabelce po meczu. Dwa baraki dobudowywane przez Zabro, jest również Command Center przez niego skończony. Skupmy się na tej grze, za dużo tutaj tych informacji wszystkich, za mało gry w grze. Powinienem jeszcze takie słowo dodać, bo to za mało tego słowa jest jeszcze w dodatku. Cztery gazy Damiena, więc robi nam się tutaj i zapowiada nam się przede wszystkim dłuższa gra. Sprawdzam po tych wszystkich zakładkach Steampack, Viking, Orbital Command, dwa reaktory, będzie masa Marines. Natomiast czy obydwaj panowie dysponują już Siege Modem? Na Damien ma. Zabro również posiada Siege Mode, obydwaj już go wynaleźli. Limit 64 do 71, 36 SCV do 31, przewaga tutaj Damiena. Zakładka produkcyjna, niech ona nam tutaj pozostanie. Coś tutaj boczkiem przelatuje. No, złapany ten Medivac z boczku zupełnie. Czy uda się cokolwiek wyładować? Dwa Heliony zostały uratowane, ale tutaj nie ma stąd jak wyjechać. Nie podoba się to zdecydowanie Zabro. Zablokowane tutaj te Heliony. Być może będą tutaj musiały siedzieć do końca gry. A kończy się wynajdywać Stimpack u Damiena i czyżby chciał to połączyć z jakimś miłym timingiem dopchnięcia w stronę bazy swojego przeciwnika. Na to wygląda środek od dłuższego czasu kontrolowany przez Damiena. Zobaczymy, są tutaj dwa siege tanki, kilka wikingów, no i kilku marines.
Różnica polega tak naprawdę na tym jednym Ravenie, no i chyba troszkę więcej Marinesów posiada w tym momencie Damien, dokładnie o 4 więcej. No ale tutaj cały czas produkcja, cały czas posiłki może dosyłać Zabro. No i co zrobi teraz Damien? Postanowi wykorzystać topografię mapy low ground, low ground, high ground. Czy widzi to Zabro? Widzi tutaj już rozłożone te siege tanki. Starport w tym momencie pod ostrzałem. Jest tutaj patrol. Wracają te jednostki. Zabro w tym momencie jest rzucony dron obrony punktowej, a właściwie nawet dwa. Pada pierwszy wiking, drugi wiking. Zabro został wyciągnięty. No i Damien wygląda na to, że uzyskał bardzo, bardzo dużą przewagę. 40 limitu do 109, atak również w SCV. No i good game pisze Zabro. Damien w takim razie awansuje do finału 2-0 będzie. No i będziemy mieli finał w takim razie.